Smacznego!
Dzisiaj Fundacja Wolne Miejsce z panem Mikołajem Rykowskim na czele wspólnie z miastem Chorzów robi akcję przypominającą o głodzie, o problemie głodu, który występuje również u nas, choć w zmniejszonej oczywiście ilości. Gotujemy pyszny żur śląski na samym rynku w Chorzowie.
Osoby, które tutaj właśnie od 6 rano, to jest bardzo ciekawe, rozpaliły ogień pod garem i cały ten proces gotowania trwał wiele, wiele godzin, ponieważ jest to zupa gotowana tak jak w domu. Tradycyjnie, tu nie ma żadnej zupy z proszku, tutaj wszystkie produkty są świeże i co jest bardzo ważne, tu tylko się zwiększa skala, bo robimy co najmniej 1000 porcji. Chcemy, aby osoby, które dzisiaj tu przyjdą, skorzystały z tej pysznej zupy. W dzisiaj sposób trochę inny, dlatego że pandemia spowodowała sytuację, że nie możemy wykarmić na miejscu, nie mamy stołów, nie będziemy razem siedzieć z naszymi gośćmi niestety, ale będziemy zachęcać do tego, aby wziąć ze sobą tą zupkę. Mamy takie specjalne pojemniki na wynos.
Problem niedożywienia występuje i walczymy z nim systemowo poprzez placówki szkolne, gdzie dzieci z dysfunkcyjnych rodzin mają zapewnione żywienie, ale każda inicjatywa, każde wsparcie ubogich, myślę, że często niedoceniony jest problem wśród seniorów, gdzie ludzie dostają naprawdę niewielkie emerytury czy renty, gdzie ten problem rzeczywiście niedojadania występuje, więc taka akcja cieszy się popularnością, a myślę, że dobry żur śląski przyda się każdemu w taki dzień jak dzisiaj.